tvPodkarpacie.pl.
W sobotę z Zagórskiego Zakucia wyruszył 17. Bieszczadzki Rajd Pojazdów Zabytkowych i Militarnych, który zgromadził miłośników maszyn sprzed lat z całej Polski.
Jest to impreza cykliczna, która jest powtarzana co roku. I dzisiejsza trasa rajdu biegnie przez Zagórz, Ustrzyki Dolne, Solina, Zapora, na której mamy postój. Później jedziemy do Myczkowcach i tam mamy też postój, konkurencje sprawnościowe na stadionie w Myczkowcach.
To miejsce stanowi pewną mekkę dla motocyklistów.
Warto tu przyjeżdżać, ja lubię Bieszczady bardzo i myślę, że jazda motocyklem tutaj w tych terenach jest bardzo, bardzo przyjemna.
Po jakimś czasie to się bardzo ładnie do tego wraca, z takim sentymentem dużym, stąd te zloty, ta atmosfera.
Chciałem przeżyć ten dzień, przeżyć na własnej skórze. Dlatego uważam, że jazda na motocyklach zabytkowych daje pewnego rodzaju frajdę i pewne niesamowite wrażenia.
Młody byłem, miałem motor, jeździłem po całej Polsce, po piasku nad morzem jeździłem, na Mazurach. I po jakimś czasie znowu mi wróciło, jak już mam troszkę więcej czasu, tak jak wielu właśnie takich ludzi, i wracają do motocykli, do motorów, bo to coś zostaje.
Stare motocykle i samochody i jest kupa ludzi, z którymi można porozmawiać, można wymienić jakieś doświadczenia. Jest fajnie, jest naprawdę... Ci ludzie czują bluesa.
O godzinie 17 powrót do Zagórza, gdzie wszyscy uczestnicy rajdu będą mieli okazję zmierzyć się w specjalnych konkurencjach sprawnościowych z udziałem motocykli i samochodów zabytkowych.
Przyciąga sentyment do tych pojazdów. Ludzie to odbudowują, to czasami to trwa latami, gromadzenie części i potem to odrestaurowanie takiego pojazdu sprawia dużą frajdę.
tvPodkarpacie.pl.